Kolejna obawa sprzedawców to ograniczenie komunikacji mailowej z kupującymi. Zmiany miały wejść dwudziestego października, ale pod presją sprzedawców Allegro przesunęło pełne wdrożenie na marzec przyszłego roku. No, w skrócie chodzi o to, że platforma zacznie blokować część wiadomości do klientów, zwłaszcza te z załącznikami, takimi jak faktury, e-paragony w P D F-ach lub na przykład linkach. Generalnie cała komunikacja ma przechodzić przez A P I Centrum Wiadomości Allegro, czyli ich własny system. Co najgorsze, docelowo Allegro planuje całkowicie wyłączyć kontakt mailowy między sprzedawcą a kupującym. Nic więc dziwnego, że sprzedawcy są wkurzeni, bo wygląda na to, że Allegro coraz mocniej odcina ich od tak naprawdę no, klientów, czyli pojawiają się obawy, że skoro kupujący będą musieli najpierw napisać do, do sprzedawcy, aby otrzymać dokument, to może to prowadzić do, e, niepotrzebnych dyskusji obniżających na przykład trafność ofert. A w skrajnych przypadkach także nierozwiązane dyskusje mogą wpływać na jakość sprzedaży. Bo dla wielu kupujących, zwłaszcza takich nietechnicznych, mail jest najprostszym sposobem na zdobycie faktury, więc sprzedawcy jakby spodziewają się, że nieświadomi tej zmiany kupujący zamiast napisać, po prostu odpalą dyskusję, żeby cokolwiek załatwić.